Witamy bardzo serdecznie. Dawno nas nie było, ale powodem było to, że po prostu w kinie się dużo ogląda i jest wielkie zainteresowanie filmami w kinie Merkurym, także my nie musimy specjalnie zachęcać do tego, żeby do kina przychodzić, ale jeżeli jest taka okazja, jeżeli jest czas, jeżeli możemy sobie pozwolić, to zapraszamy i dlatego właśnie dzisiaj ponownie zachęcamy Was do tego, żeby przychodzić do Nowe Kino Merkury, bo właśnie w nim się znajdujemy. Radosław Plandowski i Piotr Zdunkiewicz, czyli doktor Państwowej Szkoły Wyższej, doktor czegoś tam, ale też absolwent Akademii Filmowej przy...
Piotr Zdunkiewicz, witam serdecznie. Tak. Filmotece Narodowej w Warszawie.
Dokładnie. Ja dzisiaj pytam Ciebie przede wszystkim, zaczynamy od spotkań filmowych, bo Ty jesteś ich autorem, wiem, że to takie dziecko, z którego jesteś bardzo dumny, więc zaczniemy od spotkań filmowych, na co będziemy chodzić w czerwcu.
Mhm. Tak. Tak, w tym, w czerwcu mamy tylko trzy filmy, dlatego, ponieważ czwartego czerwca zdecydowaliśmy, że jest Boże Ciało, więc damy wolne naszym, tak, tak, przynajmniej tradycję.
Uszanuj, uszanujemy tradycję.
I jedenastego czerwca zagramy brytyjski dramat Teoria Wszystkiego. Jest to taka pewna reminiscencja jeszcze Oscarów. Ciekawy na pewno, no dosyć, dosyć, dosyć późna, ale cieka- ciekawy, ciekawy film na pewno.
Dosyć późna reminiscencja.
Myślę, że, że wielu zaciekawi, zwłaszcza że jest, że jest to biograficzna opowieść. Później zagramy Dziewczynę wartą grzechu. Jest to komedia takiego reżysera, który nazywa się Peter Bogdanovich. Bardzo ciekawy reżyser, zawsze ma fajne filmy. Wydaje mi się, że taka miła, lekka komedia na, na wieczór. No a dwudziestego piątego czerwca, no to już całkowicie inne kino. Mianowicie ostatni film wchodzi z tych, z tych filmów, które były nominowane do kategorii najlepszy nieanglojęzyczny film. Jest to Timbuktu, film koprodukcji francusko-mauretańskiej. Na pewno dobry film. Widziałeś filmy nominowane do Oscarów w tej kategorii nieanglojęzycznej?
Nie, nie miałem okazji, oprócz jednego oczywistego.
Tylko Idy, tak, ale i Dzikie Historie, i Mandarynki, Lewiatan yy, i...
Mandarynki też widziałem. Lewiatan też widziałem, <laughs> także widziałem więcej niż mi się wydaje.
No właśnie, no, czyli widziałeś. Czyli widziałeś. Dobre filmy? No właśnie.
Tak, tak.
I Timbuktu też na pewno, na pewno będzie dobrym, zwłaszcza że jest to film, który porusza no, bardzo istotny problem, mianowicie tego ekstremizmu religijnego.
Zdecydowanie.
Wydaje mi się, że naprawdę warto przyjść na ten film.
My oczywiście przeceniamy rolę Oscarów, dlatego na pewno wszystkie filmy nominowane w tej kategorii są warte obejrzenia, ale myślę, że jest co najmniej dwa razy tyle filmów, które zostały zrobione w Europie i poza Europą w tamtym roku, których my nie widzieliśmy, a pewnie fajnie byłoby je zobaczyć.
Całkowicie się z tobą zgodzę, natomiast uważam, że Mandarynki yy, i Dzikie Historie Były to filmy jeden z najlepszych, które w tamtym roku widziałem.
Mhm. Mhm.
Więc, więc jak najbardziej. I myślę, że Timbuktu też będzie taki dobry.
Spotkania filmowe w czwartki o godzinie dwudziestej piętnaście się zaczynają.
Tak.
Jest twój wstęp, jest twoje zakończenie, rozwinięcie w postaci filmu, czyli jak w dobrej, porządnej parafii po prostu.
Tak. Tak. Cudownie, tak. Tak. Dokładnie, <laughs> dokładnie, tak to właśnie jest.
Spotkania filmowe to jedno, to jest taka propozycja dla ambitnego odbiorcy, ale też takiego, który idzie do kina na nietypowe filmy, bo takich jest w kinie chyba coraz mniej, zwłaszcza w tych kinach komercyjnych.
Tak.
No ale jest repertuar też poza spotkaniami filmowymi oczywiście.
Tak. Tak. I o tym repertuarze chcę kilka słów. Mianowicie y, piątek, y, na początku czerwca gramy, gramy coś dla dzieci. Gramy recho, Rechotka. Nie wiem, nie widziałem jeszcze, ale wydaje mi się, że można, można z dzieciakami przyjść.
Ty jesteś ciąg- ciągnięty na takie filmy przez swoje pociechy.
Tak, ja na te filmy chodzę i, i rzeczywiście jest, jest generalnie nieźle. Na Rechotka myślę, mo- można przyjść. Mamy także komedię Rozumiemy się bez słów. Jest to komedia francuska, która w, we Francji osiągnęła jakieś niebotyczne wręcz ilości widzów to widziało. Mamy także film katastroficzny San Andre, Andreas. <laughs> Przepraszam bardzo, ale jakby to nie moja bajka, więc ja tu się nie będę wypowiadał. Ty lubisz takie filmy?
Mhm, mhm, mhm. No wiesz, właśnie za chwilę się wybierasz na Mad Maxa. To jest też film w pewnym sensie katastroficzny.
No tak.
Tam jest dużo katastrof.
Wiesz co, no nie powiem szczerze, idę, idę na, na Mad Maxa, ale to, bo słyszałem, że naprawdę niezły jest, a z drugiej strony, wiesz, no jednak jak byłem dzieckiem, to, to oglądałem tego Mad Maxa pierwszego, więc no.
Co kto lubi, tak się mówi.
Właśnie. No ale mamy także i mamy także jedną jeszcze inicjatywę taką ciekawą, mianowicie Kino Seniora.
Mhm.
To będzie drugie spotkanie z tego cyklu. Zagramy Apartament Jan Paweł drugi prywatnie. Zagramy to dziesiątego czerwca w środę o godzinie trzynastej. Co ciekawe, film jest dofinansowany. Bilet jest dla rencistów i inwalidów, kosztuje tylko sześć złotych. Należy w Bialskiej Radzie Emerytów i Rencistów, Bialska Rada, Rada, Rada Seniorów. W zakładce miasta można znaleźć informacje. Wystarczy pójść do starostwa Brzeska czterdzieści jeden od poniedziałku do, w poniedziałki i czwartki od dziesiątej do dwunastej można nabyć bilet ze zniżką, który kosztuje tylko sześć złotych.
Filmu oglądałem?
Jeszcze nie widziałem filmu. Wiesz, no to, to, to jest zawsze problem, bo jakby ten taki film ogląda się bardziej sercem niż, niż, niż wzrokiem, ale to może i dobrze, no.
Słysza, słyszałem, że jest jakiś niedosyt lekki po oglądaniu scen z wakacji papieża, gdzie, gdzie jest mało takich szczegółów istotnych, a, a, jest, a jest tylko po prostu jakaś tam taśma odkryta.
Mhm. Mhm.
Podobno są jakieś dwa, trzy fajne momenty, w których, w którym dowiadujemy się.
Tych, tych taśm jest tak dużo, że z tego naprawdę można zrobić kilka filmów i pewnie to, pewnie to zostanie zrobione, a to jeszcze poczekamy.
Mhm.
Natomiast, natomiast, natomiast później mamy jeszcze dwa Państwa dwie propozycje. W połowie dwunastego czerwca wchodzi Jurassic World.
Eee,
I tutaj jest wciągnięcie powietrza, bo wiadomo, że świat wstrzymuje oddech przed taką premierą, chociaż to jest trochę taki odgrzewany kotlet.
tak. No tak, ale wiesz, wiele odgrzanych kotletów było już i, i, i to różnie można to odgrzać, prawda? Natomiast,
Wytłumacz mi dla, jak dla laika, to jest y, zrobiony po raz kolejny Jurassic Park? Czy, czy jego nowsza wersja?
no, nowsza wersja jakby, to, to, to
Nowsza wersja tego samego.
ciężko powiedzieć, no tak naprawdę, co to będzie. Sam jak mieliśmy kiedyś, mieliśmy Rambo, potem mieliśmy Johna Rambo, tak? To było co, co innego.
Każde pokolenie ma swojego Rambo.
Tak, i każdy tutaj, tutaj Jurassic World.
Ma, darzę dużym sentymentem Jurassic Park na pewno.
Natomiast, no, no, natomiast rzeczywiście, no pamiętajmy, w, dla nas kiedyś tam to robiło wrażenie na mnie, potem pewnie na tobie, te, te, te dinozaury, ale pytanie, pytanie jest, jak to teraz zrobić, zrobi, jakie wrażenie. No. Jest od dwunastu lat, więc można przyjść też także z takimi większymi krzykami.
No Mad Max też jest odgrzewany, a podobno jest genialny, jeśli chodzi o kino rozrywki, ambitne kino rozrywki, także, także prawdopodobnie można.
Tak. Można, można, można zrobić, można zrobić. Tak, tak. No i na koniec zawsze, pod koniec, na początku wakacji zawsze jest jakiś hit animowany i tym razem dwudziestego siódmego czerwca wydaje mi się, że taki hit na pewno będzie. Mianowicie będą Minionki. Widziałeś, jak ukraść księżyc i Minionki rozrabiają?
Niestety, nie chodzę na takie filmy, wiesz, że ty, ty masz łatwiej, bo masz z kim.
No, kurde, no, straszno, straszny błąd. Straszny błąd. Ja, ja uważam, że spokojnie właśnie, mo, możesz spokojnie wziąć e, kogoś dorosłego także. Nie trzeba chodzić z dzieckiem na te filmy. Uważam, że, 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 że Minionki...
Tak się je teraz robi po prostu.
E, znaczy to jest pewien problem w ogóle, bo, bo jak ukraść księżyc, a Minionki rozrabiają, to była dwójka, jak ukraść księżyc dwa, po angielsku było to. Natomiast u nas w Polsce to było Minionki rozrabiają, a teraz są Minionki, czyli jakby to, co, coś, co niby było wcześniej, tak pre, pre, prequel, tak, prequel. Natomiast często wiemy, że te prequele różnie wychodzą. Tak było z Potwory i Spółka, potem ten prequel też był taki sobie, ale wydaje mi się, mi się, że Minionki się bronią niesamowicie. To jest, to jest, to jest, to jest naprawdę świetny film. Jak ktoś widział, jak, jak ukraść księżyc i Minionki rozrabiają, na Minionki powinien przyjść na pewno. I jeszcze raz się upieram, że te animacje amerykańskie robione przez duże, fajne wytwórnie na pewno są dla wszystkich, nie tylko dla dzieci.
To jeszcze pytanie takie podsumowujące. Na co czekasz? Na jaki film czekasz najbardziej? Co chciałbyś zobaczyć?
<clears throat> No tak, na, na pewno na Timbuktu. Na pewno na Timbuktu i nie ukrywam, że Minionki.
A francuska komedia cię nie interesuje? Ja nie wiem,
Znaczy tak, nie, pójdę na Rozumiemy się bez słów też. Natomiast
nie wiem, czy zauważyłeś taką zależność, że, że Francuzi robią ostatnio bardzo dużo takich filmów poświęconych osobom niepełnosprawnym i traktują tę niepełnosprawność tak bardzo naturalnie, a bardzo często też osadzają ją w konwencji komediowej.
tak, wiesz co, a, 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 tak, ale to, to, to dlatego, że oni mają jednak, jednak znacznie dłuższy niż my ten, ten, ten czas, w którym, który jest ta, jest ta integracja, tak?
To z Francji wychodzą właśnie te produkcje.
Właściwie w Polsce już mówimy o integracji, a już, a już w, we Francji możemy mówić o inkluzji.
E, czyli, czyli, czyli pełn, pełnym włączeniu osób niepełnosprawnych w życie. No?
Tak cię podpytuję trochę ze względu na twój zawód, żebyś, żeby ta, ta sfera też została uaktywniona.
Tak, tak, tak. I, i co? I u, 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 udowodniłem, że jednak coś tam, prawda, <laughs> mam, wiem.
Tak.
No dobrze.
Bardzo serdecznie zapraszamy oczywiście do Nowe Kino Merkury. Piotr Zdunkiewicz.
Radosław Plandowski, zapraszamy serdecznie.
Tak to się, tak to się mówi, wymieni.
Tak, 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 tak.
Do zobaczenia w kinie oczywiście.
Dobrze. Do zobaczenia w kinie. Zapraszamy serdecznie. Przypominam, że bilety są strasznie tanie, naprawdę. W ogóle prawie nic nie kosztują.
No nie powiedzieliśmy właśnie nic o biletach na koniec.
Nie, no bilety są...
Powiedz coś. Najtańsze na pewno na spotkania filmowe, ale też warto, warto w poniedziałki przychodzić.
Tak, trzynaście złotych, ale w poniedziałki też trzynaście złotych, a w, w, od wtorku do niedzieli też jest niewiele drożej, bo, bo, bo czternaście złotych, więc piętnaście. E, Więc nie jest aż tak strasznie drogo, wydaje mi się.
Tylko w Nowe Kino zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.